Siema. Wtorek dzisiaj. Słaby dzień, ale wierzę, że jutro będzie nieco lepszy. Chciałam poruszyć jedną kwestię, która tak trochę leży mi na duszy, a mianowicie dzisiaj rano, jak weszłam w internety i zaczęłam sprawdzać yy, Facebook, znalazłam, yy, czy natknęłam się, bo nie szukałam wcale, yy, artykuł, yy, prośbę o tym, żeby nie wychodzić z domu yy, i o tym, że jakiś młody człowiek yy, odszedł ze względu na to, na sytuację, jaką mamy teraz. Zaraził się. I ta osoba mówiła, że był młody, zdrowy. I w tym miejscu chciałabym się zatrzymać i powiedzieć coś, co może będzie nieco niewygodne, ale prawda jest taka, że wiemy bardzo mało o sobie, a jeszcze mniej o innych. I czasami po prostu zdarza się tak, że ktoś był młody, ale może niekoniecznie zdrowy. Może miał ukryte jakieś choroby, o których nie miał zielonego pojęcia, których absolutnie nie wiedział, były niewykryte przez lekarza, nigdy nie, nie były zdiagnozowane. Dlatego pamiętajmy o tym, o tej takiej sławnej polskiej wymówce palaczy, która brzmi, cytuję: mój dziadek palił do dziewięćdziesiątki, a umarł ze starości, także nic mu nie było. A palił jak lokomotywa. Twój dziadek może tak, a ktoś inny nie. Dlatego moja rada jest taka, żeby na tyle, na ile możemy, nie utożsamiać się z historiami, które teraz w najbliższych tygodniach będziemy czytać, słyszeć, widzieć. Pomyślmy ciepło o, o tych osobach, które tracimy. Zapalmy świeczkę dla nich. Zmówmy wieczny odpoczynek, ale nie pozwólmy, żeby to martwiło nas do tego stopnia, żebyśmy nie mogli normalnie funkcjonować. Dbajmy po prostu, starajmy się dbać o siebie na tyle, na ile to jest możliwe.
Bo nic innego nam nie pozostaje. Yy, ze smutnych rzeczy również odwołali mi dzisiaj yy, kolejne dwa bilety, to znaczy dwa koncerty. Yy, na Queen pojedziemy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Jak Bóg da i partia pomoże. Odwołano mi też koncert w Cardiff, za który dostanę zwrot pieniędzy. Taki będzie mały zastrzyk gotówy. Chociaż i tak nie ma na co wydawać teraz tej kasy. Wszystkie moje sklepy charytatywne są pozamykane. Dobra, no to tyle. Przepraszam, jeżeli, jeżeli to, co mówię, e, uraziło e, którąkolwiek, któregokolwiek z was, ale po prostu czułam, że muszę to powiedzieć. E, Kiedy wchodzę do pokoju i mój mąż ogląda wiadomości, po prostu od razu mówię, przełącz to gówno, bo dobrze jest wiedzieć, dobrze jest być poinformowanym, ale w sytuacji, w jakiej jesteśmy teraz, musimy sobie naprawdę te informacje dawkować. Dawkować, bo wiecie, inaczej sfiksujemy. Dobra. Całusy i do następnego razu.